Wózek elektryczny Sunrise Medical Quickie Q pięćdziesiąt R Carbon. Wózek o napędzie elektrycznym, wykonany z włókna węglowego, bardzo łatwym składaniem. Wózek o wadze czternastu i pół kilograma z możliwością założenia drugiej baterii. Jedna bateria w komplecie z możliwością ładowania oddzielnie od wózka. Joystick z możliwością płynnej zmiany prawa, lewa ręka. Podłokietniki podnoszone w celach transportowych. Wózek posiada w standardzie koła antywywrotne, błotniki na koła napędowe oraz światło tylne. Możliwość założenia drugiej baterii, zasięg na jednej baterii około dwunastu kilometrów.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją użytkowania lub etykietą.